À Madame Elisabeth Wysoczanska, créatrice d'une ligne de produits de soins cosmétiques luxe, VISOANSKA, la seule polonaise qui ait l'honneur d'appartenir au prestigieux cercle Vendôme.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za tytule, za to piękne wyróżnienie. Chciałam tylko jedno słowo powiedzieć, ponieważ czasami to, co robimy, może uznawane być za sukces, ale sukces jest słowem bardzo względnym i pojęciem względnym. I dla mnie ta nagroda ma zupełnie inny wydźwięk i myślę, że powinna służyć jako inspiracja, aby zrozumieć, że dzisiaj mamy takie piękne czasy, że nie ukrywając polskich korzeni, a wprost przeciwnie, podpierając się nimi, można się przebić w takiej paszczy lwa, jaką jest Paryż. 10 lat temu stworzyłam tutaj w Paryżu markę kosmetyczną, którą nazwałam VISOANSKA. Jest to parafraza mojego nazwiska, Wysoczańska. Zrobiłam to, ponieważ zawsze byłam dumna z polskich korzeni i w jakiś sposób chciałam to podkreślić. Dzięki temu, jak promuję moją markę w różnych krajach świata, w dzisiejszym, znaczy teraz jesteśmy w 13 już krajach, za każdym razem mam możliwość rozmawiać o Polsce, o Polakach, ponieważ mimo iż marka jest 100% francuska, z francuskiego know-how, wszyscy pracownicy są francuscy, wszystko jest wykonane we Francji, mimo wszystko ta nazwa polsko brzmiąca, VISOANSKA, daje możliwość, że to intryguje i każda dziennikarka się pyta, skąd to jest, co to znaczy i skąd to pochodzi, więc jest zawsze wspaniała okazja, aby mówić o możliwościach Polaków, że cenimy jakość, że umiemy robić wspaniałe rzeczy i myślę, że to jest taki moment, który trzeba to promować. Nigdy nie było takiego zainteresowania wokół Polski jak teraz. Myślę, że do każdego z nas należy być ambasadorami naszego kraju i promować nasze wartości i nasze działania poprzez nasz profesjonalizm. Myślę, że nasze dzieci będą nam za to wdzięczne. Dziękuję.